Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ale mam tremę. Dawno się nie widzieliśmy. Ale to tutaj kilka słów wyjaśnienia. Nie widzieliśmy się nie z powodu jakiegoś mojego lenistwa, tylko dlatego, że niestety, powiem tak oględnie, nie zaniedbujcie przeziębień dróg moczowych. Nie zaniedbujcie ich, ponieważ potem spędzicie 3 tygodnie w szpitalu, tak jak ja. No i pod bardzo czułą, dobrą opieką lekarzy i pielęgniarek, ale wierzcie mi, że to było dramatyczne przejście. Można być chojrakiem, cwaniakiem i w ogóle nie wiem jak mocnym facetem, ale jak siostra pielęgniarka wkłada wam do fiutka cewnik, to nie ma na to mocnych. No ale były te 3 tygodnie. Teraz jeszcze łykam antybiotyki, które mnie troszeczkę oszałamiają. Miałem nagrać taki live ze szpitala, ale wierzcie mi Państwo, no nie byłem w stanie. Nie byłem w stanie, powoli teraz dochodzę do siebie i myślę, że będzie dobrze. Także witam Państwa serdecznie jeszcze raz. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Jest bardzo dużo tematów, które bym chciał poruszyć. Bardzo dużo tematów, o których chciałbym Państwu powiedzieć swoje przemyślenia, ale też w szpitalu pomyślałem sobie o pewnych rzeczach, że pewne rzeczy trzeba będzie zmienić i zawsze miałem taką zasadę, że jak coś powiedziałem jakiś czas temu, na przykład, nie wiem, 200 materiałów temu, 100, rok temu, 2, to już do tego nigdy nie wracałem, bo uważałem za takie trochę niehonorowe, żeby powiedzieć o tych samych rzeczach, o których już mówiłem. Natomiast powiem Państwu, że nie. Zmieniłem zasady, ponieważ uważam, że repetitio est mater studiorum i pewne rzeczy w pewnych kontekstach trzeba powtarzać, tak jak jest rok liturgiczny i tak dalej. Że pewne rzeczy się dobrze jest przypomnieć sobie i powtórzyć, jeżeli Państwu to będzie nudzić, na przykład mam nadzieję, że to nie będzie epidemiczne, że to będą jakieś takie drobiazgi, no to okej. A jak będzie nudzić, to możecie sobie przewinąć albo przejść do innego materiału. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za SMS-y i maile pełne troski, za wsparcie kanału, bo ono jest niezwykle ważne, jak się jest w szpitalu, a trzeba opłacić rachunki. Także tak to w ogóle wygląda dobrze teraz już. Znaczy słabiutki jestem jak muszę, jak muszka taki, ale już działam. Dużo się dzieje. Widzą Państwo sami, co się dzieje. No, dzieją się rzeczy takie trudne. Wchodzimy w pewien taki okres, jakby to powiedzieć, no trudny, ponieważ można powiedzieć, zgodnie z zasadą wojna jest, a nie wojny nie ma, że została nam teraz już wypowiedziana pełnoskalowa wojna nam, rodzinie, normalności, takiej kulturze, normalnej kulturze chrześcijańskiej białego człowieka.
Została wypowiedziana wojna pełnoskalowa. I ta wojna przyniesie bardzo dużo ofiar i bardzo dużo, będzie bardzo trudna do jakby to powiedzieć, do przejścia w stanie nienaruszonym. Nie wiem, czy to w ogóle będzie możliwe. No, zobaczymy, bo są różne jakieś tam wróżby, przepowiednie, jakiś tam Alois, jakiś tam z kanału Baltic TV przepowiadał różne rzeczy. Ja w to chyba nie wierzę. To znaczy, ja wiem jedno, że nie znamy dnia ani godziny i trzeba po prostu żyć dobrze każdego dnia, jeżeli tylko na to, jeżeli to możemy, to to jest wszystko, co możemy zrobić. Wojna, która nam została wypowiedziana, została wypowiedziana nam na trzech polach. Na polu broni ideologicznej, na polu broni medialnej i na polu broni energetycznej. I te wszystkie bronie, one po prostu są dla nas w zasadzie nie do przejścia. Widzieli Państwo otwarcie olimpiady, cały ten szum z tym zawarty i to wszystko, co się tam działo, prawda? Zły, zło, zło osobowe nienawidzi Chrystusa. Nienawidzi Chrystusa. Przede wszystkim nienawidzi Chrystusa, bo Chrystus jest wolnością, prawdą i drogą. I On daje nam moc mocy i siłę sił. A to jest niewybaczalne. I teraz jesteśmy otoczeni bronią ideologiczną, tak wyrafinowaną, tak mocną, tak perwersyjną, że w zasadzie bardzo trudno się przeciwko niej obronić, bo ja rozumiem, że jeżeli ktoś jest dekarzem, z całym szacunkiem dla tego pięknego zawodu, zdunem, jakimś inżynierem, kimś, to on nie ma czasu siedzieć, ślęczeć, robić wykresów, dziesiątek różnych rzeczy sprawdzać, no po prostu nie ma czasu i kompetencji, żeby to robić. I może po prostu, tak jak ktoś nie jest dietetykiem, tak jak ktoś nie jest na przykład, nie może uczyć swoich dzieci, ponieważ sam nie ma tej wiedzy. I ta broń ideologiczna, będziemy o tym dużo czasu na to poświęcimy, jest dramatyczna, jest po prostu tak silna, tak mocna, ponieważ nastąpiło zintegrowanie tej broni ideologicznej i jej wyrafinowanie i wsparcie jej silnikami na przykład sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja jest naprawdę dobrą rzeczą, tak jak wszystko jest dobrą rzeczą. Dobrą rzeczą jest dobry, ostry japoński nóż, który można przyrządzić sushi, prawda? I te noże są ostrzone, kute, ostrzone, kute, ostrzone i one kosztują ogromne pieniądze i trzymają znakomicie ostrość. Ale takim nożem też można zadziałać w nocy całą rodzinę. To jest wszystko kwestia do, jakby to powiedzieć, uszycia. I sztuczna inteligencja jest dla nas przeciwnikiem, który w nieodpowiednich rękach, a tylko będzie w takich rękach, nie da nam szansy, nie da nam żadnej szansy. Być może Jedynym wyjściem dla ocalenia się będzie wyjście z systemu, tak jak robią to Amisze, chociaż nie w tak ostentacyjny sposób, jak to robią Amisze. Po prostu trzeba będzie być bardzo czujnym i nie zostawiać po sobie śladów w systemie i po prostu robić swoje i wiedzieć, co jest dobre i nie mędrkować. Po prostu. I teraz broń biologiczna. Drugą bronią jest broń medialna. To, że w tej chwili mamy jeszcze jakieś resztki wolności, YouTube, jakieś kanały telewizyjne, to wszystko jest zawracanie D. To mamy tylko dlatego, żeby system mógł zdiagnozować różnych ludzi i ich poglądy, żeby wpisać ich na listę proskrypcyjną i we właściwym czasie i miejscu ich zlikwidować. Nawet niekoniecznie, to nie musi być Auschwitz, to nie musi być Gułag, to może być po prostu na przykład wyłączenie konta w banku, to może być obniżenie ratingu, to może być bardzo różne rzeczy. I wreszcie broń energetyczna, o której będę mówił w innym materiale, która jest po prostu bronią straszliwą, ponieważ to jest broń, która po prostu nas przenicuje. Musimy być dzielni, musimy sobie działać. Będzie trudno. Na pewno jakieś ofiary będą, natomiast mi się wydaje, że przy odpowiednim zmobilizowaniu się jest możliwe i szczęściu, i wierze, i wielu innych rzeczach będzie możliwe zachowanie swojej tożsamości. Chyba to jest najcenniejsze. Więc tak. Chciałbym poruszyć z Państwem pewną rzecz bardzo istotną. Mówiłem Państwu kiedyś o tym, że jak na studiach spotkaliśmy się na wydziale z panem Markiem Kotańskim. I Marek Kotański, wspaniały człowiek, piękny facet, taki widać było, że jest mądry, inteligentny, że jest taki zmysłowy, że jest po prostu fajny, że chce dobrze, może nie jest, był bardzo uporządkowany, ale chce dobrze, wszedł na salę, zanim wbiegło takich 5 dziewcząt, takich jego wielbicielek, ale to nie było w złym smaku. Po prostu wydaje mi się, że jeżeli komuś uratuje się życie, to potem się jest za tego człowieka odpowiedzialnym. Zegar jest jeszcze inny. Powinien ten zaraz tutaj stuknąć, bo są już dwa zegary. Więc jest się za kogoś odpowiedzialnym. I zaczęliśmy z nim rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać. A muszę Państwu powiedzieć, że czas moich studiów to był czas potwornych narkotyków. To był czas potwornych narkotyków. Jest taki polski film o takich trzech braciach i każdy dla każdego, trzech przyjaciołach w górach, co są, Kiedyś chodzili po górach i każdy, to jest znakomity film, nie pamiętam jak się nazywał, mogłem to sprawdzić. I każdy dla każdego wykonuje jakąś brudną robotę. Jeden jednemu zabija tam żonę z kochankiem, jeden jednemu zabija tam brata, który nie chce podzielić się majątkiem, jeden jednemu zabija gościa, który jego córkę nagrał intymnie i puścił kasetę na rynek, narkomana. I tam jest bardzo ten narkoman pokazany. Taki zombie, taki Walking Dead, taki żywy trup, taki niemalże żywy trup, jak współczesne ofiary fentantylu. I to był czas bardzo brutalnej narkomanii. To był czas takiej narkomanii. No i po prostu powiedzieliśmy Kotańskiemu, że mamy laboratorium, że chcielibyśmy popróbować, zobaczyć coś. I on powiedział, że w zasadzie nie zna osoby, która z tego wyszła. I do mnie powiedział tak, no taki człowiek jak ty, zdrowy, wypasiony, znaczy nie byłem szczupły wtedy jak patyczek, ale byłem taki żylasty, odżywiający się, jak to on powiedział, szynką, serem żółtym i piernikami w czekoladzie. To bardzo strasznie mi się spodobało, zapamiętałem to na resztę życia. Odżywiający się szynką, miodem, chyba szynką, miodem i piernikami w czekoladzie, czy serem żółtym i piernikami w czekoladzie, to ile może wytrzymać? Ja powiedziałem, no nie wiem, 10 lat? A on powiedział, nie, to jak wytrzymasz, chłopie, rok, półtora, to będzie wszystko. Na centralnym za półtora roku będziesz trupem. I to był czas straszliwych narkotyków, które potem się uspokoiły, potem już nikt nie chciał tak umierać, potem już nikt nie robił nie gotował tej słomy makowej, nikt nie zbierał tego mleczka, tych opiumatów i tych innych rzeczy. No przestało to się robić. No to był taki czas, kiedy to było i potem, jakby to powiedzieć, zniknęło, pojawiły się inne narkotyki, jakieś ekstazy, jakieś inne rzeczy, takie powiedzmy delikatniejsze, a w tle zawsze była tutaj marihunanen. Marihunanen była zawsze w tle, tak jakoby taka nieszkodliwa, inna rzecz. No więc właśnie były takie potworne narkotyki, które rozpierdzielały, niszczyły. I jak bardzo są niszczące, to wystarczy na przykład zobaczyć, jest taki film Skazany na bluesa. I tam jest nasz taki muzyk bluesowy, którego żona jest pokazana jako taka ciepła, przyjazna kobietka, taka fajna, taka super. I ona pewnie taka była. Natomiast nie jest powiedziane, że w filmie, że ten muzyk jakby zainfekował ją narkomanią. Ona stała się przy nim narkomanką i jak się spojrzy na nią po latach, czy tam w tym okresie, kiedy była w tym okresie narkomanii, to wygląda naprawdę Dramatycznie i zupełnie nieszczególnie to wygląda dramatycznie. Teraz pewnie z tego wyszła, ale ślady burzliwej przeszłości narkotycznej zostały. Nie można igrać z narkotykami w taki sposób, żeby nie zostawiły śladów. Wszystko zostawia ślad. Każde nasze doświadczenie zostawia w nas ślad. Nie można pewnych rzeczy odzobaczyć, nie można pewnych rzeczy jakby odrzucić. To były bardzo mądre, bardzo mocne narkotyki, a z kolei marihuanę to w tej chwili przechodzi okres takiego rozpowszechnienia, czy w Kanadzie, czy w Niemczech, ponieważ jest to broń masowego rażenia, która spowoduje to, że następne pokolenie mężczyzn to będą galaretowate cipy niezdolne do walki, niezdolne do podjęcia trudu, konsekwencji i wielu innych rzeczy, niezdolne do wymiany koła w samochodzie, niezdolne do wybudowania domu, niezdolne do poprowadzenia instalacji. Nie będą się tym interesować, nie będą tego wiedzieli, będą tylko smyrać ekrany. Zawsze jak mówię o tym, że marihuana jest zła i że w zasadzie demoluje psychikę mężczyzny, tylko robi to w pewnej odległości, to dostaję takie bardzo brutalne komentarze, że nie, że nieprawda, że mnie tam bolał kręgosłup, ale co ty wiesz, ale proszę Państwa, ja nie mam zamiaru nikogo do niczego przekonywać. Mam to absolutnie w dupie, czy ktoś bierze marihuanę, czy nie. Byle to nie był ktoś z mojej rodziny, no bo tutaj to jest dla mnie sprawa najbardziej istotna, żeby ją chronić. Ale jeżeli ktoś uważa, że tak, to niech se bierze, niech robi co chce. Mi kolega kiedyś powiedział, nie tak dawno, Boże, ile tu jest tych spraw, jak ty ich wszystkich przekonasz? Nie mam zamiaru nikogo do niczego przekonywać. Nie mam absolutnie żadnego takiego zamiaru. Ponieważ to nie jest moim zadaniem, ja nie jestem misjonarzem pokoju i nadziei. Ja po prostu chcę wypełnić taką lukę, żeby ktoś mógł powiedzieć, ten gość o tym mówił. I ja bardzo często w moim życiu miałem taką lukę, że mówiłem, dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Dlaczego mówili w szkole się dowiedzieć? Dlaczego nie dowiedziałem się pewnych rzeczy wcześniej? Dlaczego musiałem się tego nauczyć dopiero tak późno? I właśnie po to to robię, żeby Państwa jakby poinformować o pewnych rzeczach. Czy to zaakceptujecie, czy nie. Nie musicie. Ja bym się sam dziwił, gdyby ktoś to tak wszystko akceptował. Ale marihuana jest jednym z elementów rujnowania siły męskiej. Marihuana, ona właśnie powoduje. Ja rozumiem, że czasami, jeżeli ktoś ma jakieś bóle, czy są bóle nowotworowe, które są nie do opanowania, rozumiem tę sytuację, ale spójrzcie, że ci idioci z blok ekipy, ten Walo, ten drugi, Spacon i ten trzeci tam jakiś, to oni wszyscy noszą fifki jako symbol niezależności. Gdy tak czasami, tak naprawdę te fifki są symbolem ich zniewolenia mentalnego, a tak naprawdę przecież to są debile. To są po prostu debile wręcz kliniczni, którzy nie potrafią zrobić niczego. My się z tego śmiejemy, ponieważ pan Walaszek w sposób genialny ujął ich jakby taką istotowość. Ale tak naprawdę to świat wypełni się takimi ludźmi. Jeżeli na przykład pan Trudeau, który jest jakby antyludzki, udostępnia swoim obywatelom marihuanę, to przecież nie robi tego, bo ich kocha, tylko chce ich po prostu zniszczyć długofalowo. Zobaczmy, czy w takim państwie jak Butan król udostępnia marihuanę. Sprawdźcie. Sprawdźcie, jaka jest na przykład polityka migracyjna w Butanie i takie inne rzeczy. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ chciałem Państwu zwrócić na coś uwagę. Ponieważ jest coś takiego jak kanon. I przeczytałem teraz w szpitalu, kiedy byłem, Orwella, rok 84. I dostałem taki cios między oczy, ponieważ, znaczy przeczytałem go na słuchawkach jako audiobook, ponieważ zrozumiałem zupełnie inne rzeczy i inne rzeczy do mnie dotarły, a czytałem tego Orwella już 5 razy. A teraz jeszcze odkryłem rzeczy nieodkryte. I zrozumiałem pewne rzeczy. I teraz chciałem Państwa namówić do pewnej rzeczy. W związku z tym, że następuje bardzo silny atak medialny, ideologiczny i energetyczny i następuje też atak taki zwykły, chemiczny za pomocą fenantylu, za pomocą różnych działań tego typu. Czyli następuje jakby brutalizacja uderzenia chemicznego i o ile to było spontaniczne społecznie, jako ciekawostka, świat hipisowski, szukanie doznań przez idiotów, o tyle tutaj jest dużo gorzej, ponieważ jest to świadome, mocne, konsekwentne, zintegrowane, zarządzane, menadżowane zadanie, które jest realizowane. Nie wiem, czy to prawda, no bo nie mam czasu jako jedna osoba, no bo przecież nie mam tyle czasu sprawdzić tego, ale szukałem po takich źródłach wiarygodnych. No więc podobno od fenantylu w tej chwili w Ameryce zginęło tyle osób, już umiera, ile było w czasie wojny w Afganistanie, w Wietnamie i w Iraku. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale jeżeli to prawda, to byłoby straszne. Do czego zmierzam? Do tego, że tutaj nie ma, tak jak tutaj, w przypadku słomy makowej, rozmawialiśmy z Kotańskim i Kotański powiedział tak, powiedzieliśmy, że są jakieś doznania. Kotański powiedział bardzo mądrze. Powiedział tak, tak, pierwszy raz latasz w chmurach i rozmawiasz z Bogiem.
To jest metafora, ale rozumiecie Państwo. Latasz w chmurach i rozmawiasz z Bogiem. Drugi raz przeżywasz ekstazę. Trzeci raz jest bardzo przyjemnie. A od czwartego razu bierzesz tylko po to, żeby nie czuć potwornego, rozdzierającego bólu. Nie ma już żadnej przyjemności. Tylko alternatywą jest rozdzierający ból. I tak samo tutaj. Jeżeli patrzymy na te działania, to tutaj możemy się uzależnić, wpaść, czy dzieci nasze, czy nasi bliscy, po jednym, dwóch, jakichś próbkach, po jednym, dwóch dawkach. I powinniśmy włączyć wewnętrzne alarmy na level maksymalny. I takim włącznikiem pewnych działań będzie film Trainspotting. Uważam, że ojciec, który chce mieć dobrą relację z dziećmi, powinien obejrzeć ten film, mądrze obejrzeć i go mądrze skomentować, nie obejrzeć i powiedzieć, no to obejrzeliśmy, no to fajnie, to teraz włączymy meczyk. Nie, nie jak idiota, tylko jako mądry komentator i odpowiedzialny interpretator życia swojego dziecka. Obejrzeć i omówić go trzykrotnie. Raz, kiedy dziecko ma powiedzmy 7-9 lat. To jest trudny film. Raz, kiedy dziecko ma na przykład lat 12-15, a raz, kiedy ma 19. Ten film z 1996 roku powinien być obejrzany i bardzo mocno skomentowany, ponieważ on niesie takie, pod pozorem pewnej komedii, tam są pewne takie pseudokomedyjne działania, takie jakieś scenki, generalnie dokładne jakby przepis tego, co się dzieje z człowiekiem, opis totalnej dezintegracji osobowości w różnych aspektach macierzyństwa, pracy, <coughs> przepraszam, budowania związku, tego, co się dzieje, tego, jakie to jest wszystko trudne, jak trzeba postępować i czego się chronić w kontakcie z narkotykami. I że tutaj jest jedna zasada. Zażywasz, przegrywasz. Że nie można z tym igrać. I wydaje mi się, że dziecko, małe dziecko, średnie dziecko i takie już prawie dorosłe, każdy w dyskusji z mądrym ojcem, z mądrą matką zrozumie ten film inaczej. Nie będę Państwu go spoilerował. Uważam, że jest wybitny. Ma takie momenty, które są pozornie śmieszne. I chcę Państwu... Nie są śmieszne.
Opowiem Państwu dwa momenty i więcej już nie będę mówił. Jeden jest taka scena, w której dziewczyna z takiej dobrej brytyjskiej czy szkockiej mieszczańskiej rodziny, takiej wiecie, ze śniadaniami, jajka z boczkiem, dzbanek kawy, ciasto, to, tamto i jedzą wszyscy śniadanie, każdy idzie do pracy, przyprowadza do domu na noc chłopaka. Chłopak ma problemy z narkotykami i tam poćpał sobie, no i spał u niej w łóżku, no i niestety się zesrał, bo stracił kontrolę nad zwieraczami. Zasrał jej łóżko. Więc się strasznie zawstydził. Pewnie to nie było wtedy pralek automatycznych, żeby to tam wrzucić i włączyć. I on to niesie na dół, schodzi z tym prześcieradłem z pełnym gówna. A tu rodzina je śniadanie. Jedzą sobie śniadanie. Wszyscy tu zapraszają go, żeby usiadł, że tego, że to jest Jason i tak dalej. No i ta matka, taka nadgorliwa, taka kokoszka, taka opiekunka domu mówi, co to jest prześcieradło? To pan daj, ja rzucę do prania. Czy tam daj Jason, ja to rzucę do prania. I zaczyna w tym momencie z nim się przeciągać, tym prześcieradłem, wyciągać mu z ręki. On mówi, że nie, on tak, on nie, on tak, on nie. I w pewnym momencie to prześcieradło pęka. I przy tym mieszczańskim śniadaniu wszyscy zostają obryzgani gównem. Ktoś powie, ale niesmaczny. Mój kolega Wojtek, z którym to kiedyś oglądałem, powiedział, ho, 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 ale śmieszne, bo on to odebrał jako gag. Ja mówię, Wojtek, to może jest gag, tak jak rzucanie się tortami, ale tak naprawdę to nie jest gag. To jest metafora tego, że jeżeli dziewczyna przyprowadzi do domu chłopaka, który ma problem z narkotykami, nie wiem, popala, bierze jakieś tam ekstazy, bierze jakieś inne rzeczy, jest słaby, ma słaby, zniszczony charakter. Na przykład bierze narkotyki, eksperymentuje, coś robi, to prędzej czy później gównem rozpaczy zostanie obryzgana cała rodzina. Znaczy wprowadza do domu coś, co wszystkich obryzga gównem. To jest taka metafora, bo nikt nie pozostanie obojętny wobec jej nieszczęścia, odwyków i różnych innych rzeczy. I drugą sceną, która jest taka bardzo trudna i przerażająca i na nią chcę, żebyście Państwo zwrócili uwagę, jeżeli będziecie ten film oglądać, to jest właśnie macierzyństwo. Macierzyństwo jest jednym z najsilniejszych, najpiękniejszych, najczystszych uczuć. Dlatego te wszystkie lemparty i inne rzeczy, oni tak bardzo tego nienawidzą, ponieważ aborcja jest orgazmem szatana. Zabija się najbardziej niewinną z niewinnych dusz.
Nie ma dla niego nic przyjemniejszego. A Breivik siedzi sobie i narzeka, że ma słabego Xboxa. Ale tu nie wolno zabić, nie, nie. Żeby zabić, to trzeba być białym, nienarodzonym dzieckiem w brzuchu. Tam wolno. Nawet trzeba, bo przecież to jest wolność. Macierzyństwo jest jednym z najsilniejszych, najpiękniejszych uczuć, które czynią właśnie z kobiety kobietę. Właśnie w tej opiekuńczości, konsekwencji i sile mężczyzna staje się mężczyzną, dlatego marihuana, żeby generalnie nie stał się nigdy mężczyzną, a właśnie kobieta w tym macierzyństwie staje się kobietą. Dlatego właśnie ciśnienie, żeby kobieta zabiła swoje dziecko, bo jak zabije je, to potem już nic w życiu nie jest tak samo. I ta dziewczyna ma dziecko, ono leży w kołysce i strasznie płacze, ale oni wszyscy są naćpani. I po pewnym czasie to dziecko płacze, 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 płacze. I ten płacz tak cichnie. Kamera pokazuje, to wszyscy naćpani, cisza. Po czym następnego dnia, czy za 2 dni wszyscy wstają z tego narkotycznego obłędu. I ta dziewczyna krzyczy, bo dziecko jest już martwe. I ona tak strasznie krzyczy. Tak potwornie krzyczy. Ale za 15 minut przecierpiała to i powiedziała, daj działkę. Nie chcę Państwa straszyć tym filmem, ale wydaje mi się, że to nie jest kwestia straszenia. To nie jest film Walking Dead. To jest kwestia pokazania w skali 1 do 1 pewnych mechanizmów, od których, jeżeli się z nimi zacznie igrać, nie ma odwrotu. I to właśnie chciałem powiedzieć Państwu, że w sytuacji ogromnej presji ideologicznej, medialnej i energetycznej musimy być mocniejsi niż mocni, sprawniejsi niż sprawni, konsekwentni. Po prostu musimy się bardzo zmobilizować, bo świat już się przeciwko nam zmobilizował. To jest tak jak z Żydami w Auschwitz. Ciężko sobie poradzić i ciężko przetrwać, kiedy firma Allianz ubezpieczała Auschwitz, Siemens zakładał tam izolatorki, BASF późniejszy z panem dyrektorem Kohlem późniejszym i jego asystentką, panią Merkel, robił gazy pod tam nazwą Produkt 001, a momencik, A IBM przez cały okres wojny na takich kartach pamięci obliczał marszruty dostaw do Auschwitz i gdyby nie komputery, to logistyka transportu do Auschwitz Żydów byłaby niemożliwa. Słowem, gdyby nie IBM, Holokaust byłby niemożliwy. I kiedy zbierze się wszystko, rozumiecie, IBM, Allianz, ktoś tam, Siemens, taka firma, taka firma, AEG i inne, i zaciskają powoli pętle, to bardzo ciężko jest z czegoś takiego się wyzwolić. No ale Pilecki dostał się tam i Pilecki wyszedł. Czyli bądźmy Pileckimi swojego życia. Jeszcze jestem słabiutki troszeczkę. Biorę antybiotyki, co powoduje, że jestem taki myszkowaty jeszcze, taki delikatny, ale za 2-3 dni kończę i wracam do gry. I mam nadzieję na dobre, fajne spotkanie z Państwem, za którymi się już bardzo stęskniłem. Trzymajmy się ciepło, bądźmy dzielni. Szanujmy czas, który nam pozostał, a piękne lata mamy w tym roku. Wszystkiego Państwu najlepszego życzę. Dbajcie o swoje drogi moczowe.